I witam, witam, ja jestem Tobiaszewski1. A to jest kolejny odcinek z serii Let's Play Need for Speed Most Wanted. A dokładnie to już drugi odcinek, jej. Tak, dzisiejszy odcinek będzie krótszy, jak pewnie widzicie, bo chyba gdzieś około 20 minut, ponieważ dzisiaj przejdziemy tylko pierwszego gostka z czarnej listy. Znaczy przejdziemy wyścigi i pierwszego gostka, a to jest banalne. A tak w ogóle to i tak nie mam czasu na więcej nagrywania. <clears throat> No, ciągniesz, Malina, ciągniesz. Dziugaj się, dziadu jeden. Niestety muszę zrobić mniejszy poziom szczegółów, bo jak widzicie FPS-y spadają, a teraz na przykład mam już 30 FPS-ów prawie, a przed chwilą miałem 17. No to tak, jedziemy. Mam nadzieję, że mnie dobrze słychać. Kurde, nie trafiłem. Takiego zeza mieć. I te szlagi pewnie będą dlatego, znaczy pewnie dlatego też mam mało FPS-ów, bo montuję kolejny film. No bo tak jak mówię, bo właśnie taka mała informacja. Teraz, od dzisiaj, jak wrzucę ten filmik, znaczy nie wiem, kiedy go wrzucę, ale myślę, że dzisiaj albo jutro. Więc od czasu, kiedy wrzucę ten filmik, to tak przez mniej więcej tydzień, czyli jeżeli wrzucę go powiedzmy w piątek albo w sobotę, albo w czwartek, to do następnego, znaczy do tego samego dnia, ale za tydzień, w ogóle nie będzie żadnych odcinków z żadnej serii, bo będę po prostu nagrywał na zapas, żeby później na przykład wgrywać, a znaczy no, żeby mieć tak zrobione, że wrzucę odcinek jakiś dzień, ale też w tym czasie nagram kolejny. To tak ładnie się siły rozłożyły. No, kończymy wyścig.
Oj, lag. To co, wracamy do menu. Znaczy do kryjówki. Co jeszcze musimy załatwić? Jeszcze jeden wyścig. To zróbmy sobie kamienia minowego. Jak już tak. No dobra, obejrzymy sobie już to szkolenie.
Rockport PD's trying to shut us down. They're everywhere. Now, if you get into pursuit with them, the longer you go, the more heat you bring down on your ride. More heat, more cops. To get out of a tight spot, just crash into objects on the road. I call them pursuit breakers. When you hit one, it either takes out the cop or forces him to stop and deal with the aftermath. Trust me, it works. Each pursuit breaker is marked in the world with a pursuit breaker icon. Now, to drop the heat on your ride, just park in a safe house for a while. Cops lose interest in rides that disappear from the streets. But if you need to drop your heat fast, roll into a shop and change.
Dobra, myślę, że wszyscy przeczytaliście. Dobra. To co? Pędzimy. No włączaj się. No, co się tak długo wczytuje?
Just a second.
To co, jedziemy z tym koksem. Pierwszy pościg w tej serii. No patrzcie, jeszcze go teraz gubię. No to tak, jakie mam kamienie do zaliczenia? Uderzenie dwóch radiowozów, zejście poniżej 4 minut i bycie powyżej 2.
I'm overtaking suspect around block. Stand by.
No to myślę, że powyżej 2 zmieścimy się.
I've lost sight of the vehicle. Over. Disregard last. I have code 6 vehicles in view.
O, jest nawet drugi kolega.
All right, let's pass this guy and slow him down.
Kamień minowy zaliczony.
Suspect is now cutting to the hospital. He's trying to lose us. Move on him, go! Target vehicle just left the road surface. This guy knows how to drive.
No dajecie gostki, dajecie.
Light damage to the vehicle. Suspect still 10-8.
Czekaj, tylko troszkę wyciszymy ten dźwięk. No tak, dobrze usłyszeliście dźwięk. No taki, bo za głośno ten gościu gada.
No chyba no. No, jeszcze chwilę i będzie dobrze. What the hell?
Looks like you got the cops' attention. This ride's got a lot of impound strikes against it.
Już nie trzech, bo, znaczy no pięciu, ale trzech widzę za sobą.
They're towing it to the cop shop. You're gonna have to set up another ride or post cash to get it.
No change. Give the other districts a heads up. Visual contact broken. Hold on, I'm trying to catch up. Let's get containment going. I lost the target.
No fuck. Jeszcze 4 sekundy.
Located. Reinitiating pursuit.
Oh yeah. O, zmieściłem się. Nie poszło tak gładko, jak myślałem, ale było dobrze. Ups. Hehehe.
I'm having problem here. So, yeah, I got problem with the car. Just shut down. I need cover.
Okej. No, jest dobrze. Czyli teraz jeszcze tylko Ach, kurde. To jeszcze będziemy musieli jeden ten przejść. Będziemy musieli jeszcze raz się pościgać z policją. No, jeszcze spoko, mamy czas. No, wczytuj się, dziadu. Nie, normalnie jakoś jak nagrywam, to mi się strasznie długo wczytuje. A mam 30 FPS-ów. O, już nie było. Doskonały start. O, moja ulubiona muzyczka leci. Czekajcie. Żeby to było tak ładnie jakoś słychać. Głośność auta. To damy tak, to damy tak, a głośność muzyki w grze damy na cyk, o. Dzięki temu, jeżeli nic nie będę gadał, to bynajmniej wam się nudzić nie będzie.
Fuck. Zastanawiałem, czy nie nagrywać tej serii na kierownicy. Czy nie na strzałkach kierownicy, tylko kierownicą, ale do Need for Speeda nie jest potrzebna kierownica. Dużo lepiej się jeździ na strzałkach. Wow, 30 FPS-ów. A teraz już 18. Naprawdę muszę sobie tę nową kartę kupić. A właśnie, ja wam jeszcze nie mówiłem, że planuję sobie kupić nową kartę graficzną. <clears throat> Tylko zastanawiam się jaką. Bo to nie jest sztuka kupić kartę graficzną, to jest sztuka kupić dobrą kartę graficzną. Dlatego na razie się orientuję, jaka będzie najlepsza. No a później sobie kupię. Dzięki temu będzie nowa seria Assassina, bo stara karta nie uciąga gry. Nawet nie chcę jej włączyć. I pewnie napiszecie że to może nie być wina karty, tylko to, że nie działa gra, może być wina gry po prostu. Ale to na pewno nie wina gry, bo u mojego wujka jak byłem, to grałem w tą grę, przeszłem całą w ciągu 3 dni. I ładnie chodziło. Na fakt, na średnich detalach, ale jak nagrywałem, to było 25 FPS-ów, nawet 30 czasami. Bo sprawdzałem, jakie są wyniki nagrywania. No, o małe włosy. No, jeszcze chwila. Jeszcze tylko jeden raz z policją ścigniemy. 3000 notowań i możemy się ścigać z gostkiem i kończyć odcinek. Wow. No, tu możecie sobie teraz poczytać. Ja to już wszystko czytałem. No, spoko. A, wiem jak zrobić notowanie. O, tu jest fotomandat.
Nabijemy sobie notowań. I okej, 4000 notowań. No, Sonny może chce się ścigać znowu na czarnej liście, więc masz więc swoją szansę, nie zmarnuj jej.
Hey, man, that chump Sonny is looking for a run.
Wybaczcie, że tak dziwnie zahamowałem, ale musimy się przeteleportować na miejsce. Kurde, dwa tory. O, czekajcie. Dobra. Jak ja nie lubię torów jeździć. Tory są takie długie strasznie. No to tylko to zrobimy i kończymy odcinek. W następnym odcinku ulepszymy sobie. Wybaczcie te krótkie cięcia, ale nie wiem, czemu nagrywanie się włączyło. Doskonały start. Oh yeah. Ale kurde, nie wiem, co zrobię, jak tego nie wygram. To jest takie banalne. Chociaż kiedyś raz mi się zdarzyło, ale to przez swoją głupotę. Bo po prostu na tym... No brałem zakręt i nagle mi ciężarówka wyjechała. Ty cholero. O, właśnie takie coś wtedy zrobiłem, tylko że z ciężarówką. Tum, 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 tum. Ta, na czołowe wszystko, a co się będziemy. Kurde. Tum, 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 tum. O, zdarzył się.
Muzyczka leci. Jest ładnie nastrojowo. Stabilnie 30 FPS-ów. Ładnie. Trochę dziwne, że to cały czas mi pokazuje 30 FPS-ów. Mam nadzieję, że nic nie pogorszyło grafiki ani nic. Ani nagranie nie jest zepsute. Mi się wydaje, że nie, no bo co by się miało stać? O tak. Fuck. Kurde. O tak. Tu. Uuu, ale zebrał. Od razu mówię, to nie było przewidziane. O, udało się. No, plujesz, plujesz dziadek, plujesz. Ostatnie metry. No, okej. Czyli mi się wydaje, że po prostu mi się gra ustabilizowała. Wybaczcie, że to przewinąłem, ale nie chcę mi się marnować kolejnych sekund odcinka na to. Bo już jestem taki trochę stegesowany. Ło. Fuck. O, ale zablokowałem go. No jeszcze się tutaj się nie idzie w dwa auta zmieścić. Żeby spokojnie przejechać.
O, fajna muzyczka nawet leci. Kurde, skończyły mi się tematy do gadania z wami. <sighs> No to niestety będziecie musieli teraz pocierpieć i posłuchać muzyczki. Chociaż czasami akurat myślę, że lepiej posłuchać tej muzyki już z gry, bo nawet niektóre kawałki są fajne, niż słuchać jak tle, jak gadam nie wiadomo co, jakieś niestworzone rzeczy. Ua. Ha, teraz się udało. Yo. No patrzcie, co za dziad. Nie zejdzie mi kurde z ogona. Tak, przez skróty. I kończymy wyścig w pięknym stylu. O tak. 5000. Pokonany. Kurde, i mam nadzieję, że trafię za pierwszym razem w auto. Fuck. Jest. Mamy auto. I kolejny gościu. Czarna lista numer 14. Ten szalony dureń robi niezłe zamieszanie na czarnej liście. Ma ksywkę Taz. Nienawidzi glin, a oni nienawidzą niego. Uważaj na siebie, gdy jest w pobliżu. Grasuje po ulicach Rockford, szukując nowicjuszy. Okej.
No, to sobie możecie teraz jeszcze poczytać. Spauzować film. Ja to wyłączam, bo to już też czytałem. No, spoko. Tak więc myślę, że resztę zrobimy w następnym odcinku. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał i dacie łapkę w górę dla niego. Tylko zobaczmy jeszcze nasze autko nowe. Prezentacja. Tak wygląda nasze nowe autko. Okej, no, myślę, że tyle wystarczy. Tak więc mam nadzieję, że wam się podobało. <clears throat> Dacie łapkę w górę dla filmu. Zasubskrybujcie mój kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie. No i tak, co, do zobaczenia w kolejnym odcinku, już trzecim. No i cześć!